Wędrówki z potworami, bądź po polsku Zanim przywędrowały dinozaury, to trzecia i ostatnia seria ze słynnej trylogii życia. Tak, wiem, że są jeszcze Wędrówki z jaskiniowcami, ale akurat ten serial ma bardzo mało wspólnego z resztą. Serial opowiada w całości o stworzeniach, które żyły przed dinozaurami oraz o tym, jak powstało życie na naszej planecie. W odróżnieniu od Wędrówek z dinozaurami i bestiami, Wędrówki z potworami mają tylko 3 odcinki, 30-minutowe, a są to Mieszkańcy wody, Początki gadów oraz Starcie tytanów. Na początku odcinka pierwszego mamy przedstawione zderzenie planety wielkości Marsa, Terry, z Ziemią 4,5 miliarda lat temu, co było pierwszą drogą do powstania życia na naszej planecie. Następnie przenosimy się do wczesnego Kambru, gdzie występują jedne z pierwszych stworzeń, jakie się pojawiły, m.in. anomalocarisy czy trylobity. Później przenosimy się do wczesnego Syluru. Tam ponownie występują pod wodą różne ssaki lub stawonogi. Stały się jednak znacznie większe, m.in. Brontoscorpio, Cephalaspis czy Pterygotus. Co więcej, pojawiają się już pierwsze stworzenia, które potrafią wychodzić na ląd. Są to Brontoscorpio. Skorpiony wykorzystują ten fakt i zabijają część podróżujących cefalaspisów. Jednak pozostałe docierają na miejsce, gdzie mogą się rozmnożyć i składają jaja. Odcinek kończymy w późnym Dewonie. W nim śledzimy wątek samca Hynerpetona. Próbuje on znaleźć samicę. Jest również stworzeniem, które potrafi wychodzić na ląd i żyć tam przez jakiś czas. Musi jednak często wchodzić do wody w celu schłodzenia się. A tam czai się największy drapieżnik w okolicy. Hyneria, gigantyczna dwutonowa ryba, która co ciekawe też potrafi w pewnym stopniu wyjść na ląd. Drugi odcinek zaczynamy w późnym karbonie. Przez pierwsze 13 minut śledzimy losy różnych stworzeń żyjących w karbońskich lasach. Pierwszych gadów czy ważek, takich jak Meganeura. Pod koniec tego wątku dochodzi przez burzę do wielkiego pożaru w lesie, co sprawia, że dużo stworzeń umiera. Na szczęście niektóre przeżywają. Przenosimy się do wczesnego Permu. Gady opanowały już sporą część ekosystemu. Żyją tutaj takie stworzenia jak edafozaury, które są roślinożerne. Najniebezpieczniejszymi stworzeniami są ich wrogowie, a zarazem chyba najbardziej znane zwierzęta z czasów przed dinozaurami, czyli dimetrodony.
Głównym wątkiem tej części odcinka jest samica Dimetrodona. Na początku poluje ona na młodego edafozaura, później składa jaja i przez kilka miesięcy musi je bronić. Nie jest to proste, gdyż następują wtedy dosyć duże zmiany klimatyczne. Są momenty, kiedy jest bardzo gorąco, ale też występuje coś w rodzaju epoki lodowcowej. Nie należy też lekceważyć innych dimetrodonów czy mniejszych rabusiów, bo też są to ogromne zagrożenia. Trzeci odcinek opowiada o wymieraniu permskim i lystrozaurach żyjących w Triasie, zaledwie kilka milionów lat przed wydarzeniami z pierwszego odcinka Wędrówek z dinozaurami. Wymieranie permskie rozgrywa się na superkontynencie Pangea na Syberii. Było to najbardziej katastrofalne wymieranie w historii Ziemi. Wymarło nawet 90% organizmów. Mamy tu przedstawione stworzenia takie jak słynny Gorgonops czy Skutozaur, przodek żółwi. Niestety one nie przetrwały tego wymierania, a przeżyły zwierzęta, które były małe. W drugiej połowie stado lystrozaurów żyje na Antarktydzie. Muszą migrować w celu poszukiwania jedzenia. W trakcie swojej wędrówki wiele z nich ginie zabitych przez proterozuchy lub pterocefale. Nie robi to jednak wrażenia na innych członkach. Zakończeniem odcinka jest powstanie dinozaurów. Jeśli chodzi o mnie, to najbardziej podobał mi się odcinek drugi, gdyż występowały tam moje ulubione stworzenia z okresów przed dinozaurami, takie jak Dimetrodon. Oraz sam odcinek był całkiem fajny. A najmniej podobał mi się odcinek pierwszy, ponieważ zawierał on dość nudnawe jak dla mnie stworzenia. Wędrówki z potworami to seria, która wyróżnia się nad innymi z Wędrówki z, ponieważ animatroniczne stworzenia zostały ograniczone do minimum. W zasadzie to tak naprawdę widać je tylko w scenie polowania proterozuchów na lystrozaury. A tak to wszystko inne było robione za pomocą CGI. Wszystkie zwierzęta i środowiska. Czy jest to dobre rozwiązanie? Cóż, moim zdaniem w większości tak. Ale mogło być tutaj trochę więcej tych kukiełek. Lecz ostatecznie moim zdaniem dużo większe użycie efektów komputerowych wypada na plus. W serialu jest dużo akcji, chyba najwięcej, jeżeli chodzi o wędrówki, ponieważ przynajmniej w jednym odcinku są dwie sceny akcji. Akurat na tę chwilę mamy bardzo mało seriali, które opowiadają o paleozoiku. W zasadzie oprócz Wędrówek z potworami, tylko serial Prehistoryczni Zabójcy lekko liznął ten temat, a tak to jest pustka, więc dobrze, że Wędrówki z potworami powstały i że dużo więcej osób mogło się dowiedzieć o tym ciekawym okresie, jakim był paleozoik.
W samym serialu jest dużo akcji, chyba najwięcej, jeżeli chodzi o wędrówki, ponieważ przynajmniej w jednym odcinku są dwie sceny akcji, co jest bardzo fajne. Muzyka jest też fajna, najbardziej chyba podoba mi się ta z samego intra. Pomimo iż serial ma tylko 3 odcinki, no to przyznam, że twórcom udało się jakoś upchnąć prawie 300 milionów lat, żeby trzymało się to ładu i składu. Nie jest to idealne, o czym powiem później, ale nie jest to też jakoś wyjątkowo złe. Tak jak mówiłem, pojawiają się tutaj ciekawe stworzenia i w ogóle wyglądają dobrze. Żaden jak dla mnie nie wypada tutaj źle. Środowiska wyglądają naprawdę fajnie. Wielkie karbońskie lasy czy rozległe pustynie robią robotę. Jest też to jedyna seria, w której mamy podczas odcinków przedstawioną ewolucję danych stworzeń. W formie krótkiego przerywnika twórcy pokazują nam, jak zmieniało się dane zwierzę. Powiedzmy sobie coś jeszcze o minusach wędrówek z potworami. Moim zdaniem największą wadą całej serii jest liczba odcinków. Tylko 3 półgodzinne odcinki, no niewystarczająca ilość, by pokazać historię, która trwa prawie 300 milionów lat. Lepiej by było, gdyby było 6 odcinków, tak samo jak w poprzednich dwóch seriach. Można byłoby wtedy wszystko ładnie domknąć i nie byłoby takich sytuacji, że jakieś ciekawe stworzenie pojawia się na dosłownie 2-3 minuty. Inne wady serii to na przykład pojawianie się gorgonopsów na Syberii, kiedy w rzeczywistości żyły tylko na terenie RPA. Cefalaspis nie był przodkiem gnatostomów i czworonogów. Gnatostomy pojawiły się już przed cefalaspisami. Z tego co wiadomo, to Cefalaspis żył tylko we wczesnym Dewonie, a nie tak jak pokazał odcinek w późnym Sylurze. Podsumowując, Wędrówki z potworami to naprawdę dobra seria. Osobiście dla mnie jest ona najmniej idealną z całej trylogii wędrówek, ale i tak jest dobra. Przedstawiono tu bardzo ciekawe stworzenia, w końcu pokazano ten nieszczęsny paleozoik. <laughs> No i wszystko ładnie zostało zrobione. Lecz czy Wędrówki z potworami to ostatnia seria, która została stworzona przez twórców wędrówek? No, jest ona najmłodsza, ale nie jest ostatnia, gdyż 3 lata wcześniej wyszedł miniserial Powrót dinozaurów, a rok później Potwory na fali. Skupiały się one na zoologu Nigelu Marvenie, ale o nich już w przyszłych odcinkach. Powstał też film kinowy Wędrówki z dinozaurami, o nim też jeszcze kiedyś opowiem. Ostatecznie Wędrówki z potworami otrzymują ode mnie ocenę 7 na 10. Z mojej strony to na tyle, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!